Siemanko moi drodzy, dzisiaj przychodzę do was z kolejnym kawałkiem o odsłuch, którego byłem męczony na live'ie, ale uznałem, że y, większości z was jednak tam nie ma, y, nie wiadomo czy będzie zapis, a nie wiedzieć czemu y, jakoś tak założyłem, że wielu z was y, chciałoby to zobaczyć. Zatem dzisiaj moim i państwa gościem po raz pierwszy y, perfekcjonista, wizjoner, jedyny i niepowtarzalny Lanek. A jako że to jego pierwszy solowy występ na kanale, to tradycyjnie kilka słów o naszym gościu. Lanek, właściwie Kamil Łanka. Urodzony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku w Krakowie, polski raper i producent muzyczny, członek wytwórni S B M Label. I słuchajcie, <laughs> Genius napisał o nim tak. Nadworny producent i tajna broń labelu S B Maffija. I ja postanowiłem już niczego więcej nie dodawać. Przechodzimy do odsłuchu. Lanek, Ronaldinho. Zapraszam.
Czas szybko minął, jak Ronaldinho. Przelewy płyną mi, Alexis i wąż.
No słuchajcie, mamy do czynienia z charakterystycznym lankowym performancem, <laughs> a znajomość niektórych kulis hotelu Mafia trzy daje prawo przypuszczać, że w momencie nagrywania tego fragmentu, ze względu na mające miejsce poprzedniego wieczoru manewry, Lanek miał problemy z normalnym mówieniem. <laughs> Dobra. Czas szybko minął jak Ronaldinho. Czy to jest dobre porównanie? Czy Ronaldinho szybko minął? Nie wiem, nie znam się na siatkówce. <laughs> No żartuję, aż tak źle nie jest. Niemniej wydawało mi się, że Ronaldinho to jest jedna z takich, no już w pewien sposób legendarnych postaci w świecie piłki. No ale nic, zakładam, że Lanek wie, co mówi.
Przelewy płyną mi, Alexis i wąsi, Lanek jak wino.
Lanek jak wino, to tak jeszcze w kontekście tego hotelu Mafia trzy.
Alexis i wąsi, Lanek jak wino.
Po prostu bawię się grą, tam gdzie się kładę mam dom, tam gdzie usiądę mam tron.
Jak Farel i Ronaldinho, i Ronaldinho.
Louis Vuitton.
Kurwa.
Ej, mój pierwszy trener miał chyba zeza, bo powinienem grać w P S G. Gdzie nie wejdę, tam jest impreza, nie słyszę co się ten wariat drze. Do dealera chodzę, do desa, jak mówię się ma już wie co chce. Jak na aukcji przychodzę w
Mam tak samo z e, lokalnym dealerem pizzy. Wchodzę i nawet y, nie mówię siema, oni już wiedzą, co chcę. <laughs>
Drze. Do dealera chodzę, do desa, jak mówię siema, już wie, co chcę. Jak na aukcji przychodzę w dresach, pachnę murawą i T H C. Życie dało mi kopa.
Murawa. <laughs> Murawa. To kurwa coś mnie nos swędzi. Sorry. E, murawa to ciekawe określenie. E, nie wiem, czy, czy wcześniej słyszałem, ale fajne. E, zwłaszcza w kontekście piłkarskiego numeru.
Jak na aukcji przychodzę w dresach, pachnę murawą i T H C. Życie dało mi kopa. Prąd z pianina uderzył mnie, obok miałem topa. Tak jak ja zajarał się, trenowałem po nocach. Muzykę jak oni piłkę w dzień, układy niszczą to kocham. Pieniądze zabiły radość w grze.
O, o! Y, to ciekawa dwuznaczność. Tak samo jak y, piłkarze y, dniami trenują swój fach, y, tak Lanek y, trenuje swój po nocach. No i y, jakby nie było w przypadku obu gier, y, sportowej i rapowej, z czasem y, przestało chodzić o y, pasję, zajawkę, zdrową rywalizację i tak dalej, a zaczęło chodzić o, o układy i hajs, y, co faktycznie dla niektórych może zabijać radość, jaka powinna z tych gier płynąć. Przykre, ale nic z tym nie zrobimy, no. Zresztą e, polityka, wpływy i pieniądze przejęły bardzo wiele różnych sfer.
Układy niszczą to kocham. Pieniądze zabiły radość w grze.
Czas szybko minął, jak Ronaldinho. Przelewy płyną mi, Alexis i Wąsi, Lanek jak wino.
Po prostu bawię się grą, tam gdzie się kładę mam dom, tam gdzie usiądę mam tron.
Jak Farel i Ronaldinho, i Ronaldinho.
Louis Vuitton. Ej. Ja już nie piję jak Tiba Zonkiza, Eredivisie, Holandię wdycham. Kiedyś tam strzelał Andrzej Niedzielan, szkocka elita, pamięta magika. Zasłaniam oczy jak
O! Andrzej Niedzielan, tego kojarzę. <laughs>
Holandię wdycham. Kiedyś tam strzelał Andrzej Niedzielan, szkocka elita, pamięta magika. Zasłaniam oczy jak Dawid, mam głośny styl, możesz nie trafić.
Edgar Davids grał w okularkach, bo miał jaskrę w Holandii i chyba Juventusie. Ale kojarzę, tego kojarzę. Widzicie, nie jest aż tak źle ze mną, jakby można było przypuszczać.
Andrzej Niedzielan, szkocka elita, pamięta magika. Zasłaniam oczy jak Dawid, mam głośny styl, możesz nie trafić jak futsal. Jestem legendą sportu jak wódka. Dopiero
Mm.
Głośnego stylu, okej. Nie każdy lubi. Ale czemu nie trawić futsalu? Futsal? Kozak przecież.
Three hours later.
A dobra, <laughs> ja pierdolę, ale proste. Bo kurwa trawy nie ma na futsalu. <laughs> Dlatego, dlatego nie trawić jak futsal. <laughs> Kurwa. Yy, do nic, yy, nie nadążam po prostu. Nie nadążam, moi drodzy, za wizjonerem, ale to żaden wstyd, <laughs> kurwa.
Oczy jak Dawid, mam głośny styl, możesz nie trawić jak futsal. Jestem legendą sportu jak wódka, dopiero pierwsza połówka. Chwila radości jest bardzo
Yy, <laughs> to musi być też jakaś, jakaś głęboka dwuznaczność, bo inaczej to <laughs> będzie wers bez sensu. Połówka oczywiście pasuje do wódki, do nawiązania też do, do piłki nożnej, oczywiście. Ale że wódka jest legendą sportu, to jedyne co przychodzi mi do głowy to, że e, jakiś sportowiec po prostu ma tak zajebiste nazwisko. <laughs> Napiszcie mi w komentarzu, o chuj tu chodzi. Ale chyba tak, no po prostu jakiś legendarny sportowiec o nazwisku Wódka. Kozak.
jak futsal. Jestem legendą sportu jak wódka, dopiero pierwsza połówka. Chwila radości jest bardzo krótka, wie o tym dobrze Bartek Kapustka.
O! Tego też kojarzę. Bartka Kapustkę. Aczkolwiek nie mam zielonego pojęcia, yy, dlaczego wie dobrze o krótkości chwili radości.
Radości jest bardzo krótka, wie o tym dobrze Bartek Kapustka. I Ronaldinho. Nie kupisz lanka, kup sobie lanki i niech twój bramkarz wraca do bramki.
No, lanki, lanki podstawa, jak, jak y, chciałeś być Ronaldinho osiedlowych boisk. Oczywiście tych trawiastych, bo na betonie się w tym grało jak gówno. Y, oczywiście też się grało, <laughs> jak było trzeba, y, ale nie polecam co do zasady.
Kupisz lanka, kup sobie lanki i niech twój bramkarz wraca do bramki. Moja piłka to hip-hop, hip-hop.
Czas szybko minął,
I cały czas jest w grze, brachu. Tak jest. I obraca się jak Ronaldinho. Obyś tylko szybko nie przeminął.
Moja piłka to hip-hop, hip-hop.
czas szybko minął, jak Ronaldinho. Przelewy płyną mi, Alex Givenchy, Lanek jak wino.
Ino.
Po prostu bawię się grą, tam gdzie się kładę mam dom, tam gdzie
Lanek jest faktycznie przykładem gościa, który bawi się grą. I on się bawi w taki sposób, że ja wiem, że on się nią bawi i mi to w ogóle nie przeszkadza. Tylko mam ochotę się kurwa bawić razem z nim. I to jest tak zajebiste ze strony tego gościa, że ja pierdolę. Nic mądrzejszego mi do głowy nie przyszło, sorry.
Po prostu bawię się grą, tam gdzie się kładę mam dom, tam gdzie usiądę mam tron.
Jak Farel i Ronaldinho.
Jebane jak żongluje, kur... No, y, numer mocno piłkarski, czyli połowy nie rozumiem, <laughs> ale y, tak całościowo y, to powiem wam tak. Lanek swoją osobowością, y, swoją y, wartością dodaną, jaką y, wniósł do y, hotelu Mafia trzy, który, który wspólnie oglądaliśmy, doprowadził do takiej sytuacji, w której y, muzycznie, y, czego by nie zrobił, to człowiek po prostu gdzieś z tyłu głowy y, czuje się zobowiązany do spropsowania tego. Zatem y, nawet jeżeli w tym kawałku jest coś, y, co mi jakoś tam nie pasuje, to tylko dlatego, że ja jeszcze jestem za malutki i jeszcze nie jestem w stanie y, pojąć niedoścignionej myśli fonograficznej tego wirtuoza. Czyli krótko mówiąc, czy tego chcę, czy nie chcę, kawałek zajebisty. I tym zajebistym akcentem kończymy na dziś. Jeżeli ci się podobało, to daj lajka i suba. Jeżeli chciałbyś mnie wesprzeć, to link w opisie. Zapraszam na Twitcha, Instagrama i Discorda i tyle ode mnie. Dziękuję za poświęcony czas. Do zobaczenia już wkrótce. Piona!